Cześć, tu Ania, a przed Wami haul wyprzedażowy. I pierwszym sklepem, do którego zawitałam, była Sephora i w Sephorze kupiłam sobie taki fajny amarantowy lakier. Mam go już na paznokciach, kosztował trzy dziewięćdziesiąt, był przeceniony z dziewiętnastu złotych. Kurczę, no, spora przecena. Tylko pytanie, czy warto kupować sobie lakiery z Sephory za dziewiętnaście złotych, skoro potem prawie wszystkie odcienie są dostępne za trzy dziewięćdziesiąt. W ogóle jest cały taki ogromny boks, więc w każdej Sephorze możecie sobie zajść i kupić sobie za trzy złote yy, lakier. Yy, fajnie. Znaczy ja użyję jej pewnie tylko na jedną czy dwie imprezy, ale i tak się cieszę. Mm. Poza tym dostałam jeszcze yy, do tego fajną próbkę perfum. I kolejnym sklepem y, jest Body Shop. I w Body Shopie y, kupiłam sobie takie fajne y, rękawice peelingujące w takim y, kolorze, który pasuje mi nawet teraz do bluzki. Pasuje mi do mnóstwa rzeczy w łazience. Y, Fajne rękawice. Y, Ja nie mogę y, używać normalnych peelingów, y, bo by mi się zdarły ręce, ale właśnie do zdzierania całego ciała y, jak najbardziej. No i były przecenione z dziewiętnastu złotych na dziewięć dziewięćdziesiąt. Teraz jeszcze są, dlatego możecie wybrać się do Body Shopu i też takie kupić. Są jeszcze pomarańczowe i inne fajne kolory. Kolejną, y, kolejnym sklepem jest H and M i w H and M-ie y, kupiłam sobie takie ogromne, ogromne shorty. Y, to są shorty dwa rozmiary za duże dla mnie, ale kupiłam je, bo bardzo chciałam luźne, takie wakacyjne y, szorciki. Jeszcze pokażę, one mają takie fajne dżeciki. Ja nie lubię y, na, na wakacje nosić spodenki, bo spodenek, bo potem wychodzę z basenu czy z kąpieliska, jestem cała mokra, czy dopiero co wytarta i nie mogę tych spodenek włożyć i w ogóle mam takie uczucie takiego oblepienia. A jak mam takie luźne spodnie i w ogóle chodzę na lato w luźnych, to, to jest zupełnie przyjemnie. Oczywiście bez paska nie da rady, ale y, bardzo y, się z nich cieszę i wiem, że będę w nich dużo chodzić. I kolejnym takim y, luźnym H M-owym waka-, aha, jeszcze shorty kosztowały trzydzieści złotych, były na siedemdziesiąt złotych. Kolejną y, H M-ową zdobyczą jest taka delikatna bluzka mgiełka z guzikami z przodu. Tutaj też ma zapinana na guziczki trzy czwarte rękawy. Bardzo mi się podobają takie przeźroczyste bluzki na lato. Dziewczyny noszą właśnie na spacery, czy właśnie do shortów. Super to wygląda. Ona jest trochę dłuższa z tyłu i można nosić do leginsów, bo ona super zakrywa pupę. Fajny zakup, kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a przeceniona była na sześćdziesiąt. I ostatnie dwie rzeczy z H M-u to oczywiście kwiatki i y, obydwa kwiatki po dwa złote. Jeden kosztował sześć dziewięćdziesiąt, drugi dziewięć dziewięćdziesiąt.
Bardzo, bardzo mi się podobają. I przechodzimy do C and A, albo C and A, jak to woli. I w C and A kupiłam sobie, ona chyba ze stówy albo więcej, nie pamiętam. Kosztowała w każdym razie po przecenie sześćdziesiąt złotych i y, taka piękna y, niebieska marynarka, która będzie mi pasować do jakichś takich białych rzeczy, założę sobie na y, wieczorną kolację na lato, albo potem na jesień, zimę będę w niej chodzić pewnie non stop. Fajne jest to, że ona jest bawełniana i faktycznie jak jest cieplej, to, to ta skóra oddycha i, i nie jest w niej tak gorąco jak we wszystkich innych poliestrowych strasznych rzeczach. I jest przepiękna, zobaczcie, nawet ma taką ładną podszewkę w kropeczki. Y, ładnie wygląda do, do, do twarzy. Kurczę, nawet mogłabym teraz do filmiku ją założyć, pewnie nawet lepiej by wyglądała z moim kwiatkiem. I y, kolejną rzeczą jest zdobycz Parfois i to jest taka miła kaczucha. Ona ma brzuszek z kamienia i brylancik y, zamiast oczka i na tą kaczuchę ja się czaiłam już bardzo długo. Ona nie jest nawet z tej kolekcji, nie jest nawet z zeszłego roku, tylko chyba sprzed dwóch lat. Yy, I tą kaczuszkę y, ja sobie wypatrzyłam Parfois, ona kosztowała coś ponad trzydzieści złotych i stwierdziłam, o kurczę, nie, to nie jest cena, za którą mogłabym ją kupić. I, i chyba była mi przeznaczona, bo czekałam, czekałam. Ona oczywiście wyszła z, z kolekcji, już jej nie było. I pojechałam przypadkiem zupełnie do outletu i tam wchodzę, patrzę i na wyprzedaży w outlecie leży moja kaczucha ostatnia i kosztowała dziesięć złotych, więc myślę tak, to jest ta cena, to jest moja kaczka i, i już jej nie odpuszczę. Mm. I już ją sobie od razu przyczepiłam do płaszcza, odpięłam ją specjalnie na, do filmiku, ale już wiem, że będę ją nosić non stop i że już się tak po prostu tak się z niej cieszę, że, że kurczę, no fajna jest. No. Ja nie wiem, czy wy macie taką sza-, takie szaleństwo na punkcie broszek zwierzęcych, ale ja, ja uwielbiam broszki żarcia zwierzątek, szczególnie takie. I rzeczą, którą się cieszę równie jak z kaczuchy, a może nawet bardziej, to ten piękny zegarek. O, wygląda tak. Ja może go od razu założę. Zobaczycie, jak on wygląda. Hop. Yy, zegarek jest z Topshopu i kosztował sto dwadzieścia złotych, a był przeceniony na dziewiętnaście. I jest naprawdę super wygląda, pięknie się mieni. Ja już się na niego czaiłam długo, e, ale nie chciałam go kupić za sto dwadzieścia złotych, to trochę za dużo za rzecz, która nie jest, ym, W żaden sposób, no ona, ten zegarek nie jest jakoś super wykonany, znaczy jest, jest ładny, ale bez przesady, sto dwadzieścia złotych to jest już za, za coś, co jest y, szlachetnie wykończone. Jeszcze Wam kiedyś opowiem, mam taki drugi zegarek srebrny, tylko nie z Topshopu, tylko y, z, nakręcany, z rubinami w środku i on kosztował mniej niż sto dwadzieścia złotych, także nie, nie dałabym tyle za, za, za sztuczną biżuterię. Mm. W każdym razie cieszę się, bardzo, bardzo fajny, już pewnie go będę dzisiaj nosić. Y, super się sprawdza i fajna rzecz, tym bardziej, że y, ja noszę takie duże, ciężkie zegarki i w lato mi się bardzo nadgarstek poci i to jest fajna alternatywa. Jeszcze są w Topshopie, także możecie skoczyć i też nabyć sobie takie cudeńko. I ostatnią rzeczą, y, taką bardzo rozrywkową, są kapcie, które kupiłam w y, Tesco. Może je obrócę, żeby było widać. Kapcie są z Peterem Griffinem z Family Guy'a i tu jest napis Tons of Love i kupiłam je mojemu kochanemu. I kapcie były przecenione z y, siedemdziesięciu złotych, nie, nie, nie pamiętam, bo nie było metki, na osiemnaście i kurczę, super okazja, pięknie wyglądają, pewnie się będą super nosić. Y, I to wszystko, jeśli chodzi o wyprzedaże. Mam nadzieję, że coś jeszcze dorzuci, że coś jeszcze wpadnie w tych ostatnich mm, dniach, y, może nie. Y, zobaczymy. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!